Dzień dobry drodzy widzowie, z tej strony Szymek Bujdasz. No i e, dzisiaj w tym odcinku postanowiliśmy iść sobie na spacer po Zoo Chorzów. Wy się chyba zastanawiacie, hej, czemu znowu idziecie do Zoo Chorzowa? Przed nie nagrywałeś już e, odcinków ze zwierzętami? No nagrywałem odcinki ze zwierzętami w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale teraz będę nagrać cały filmik, tak jak zrobiłem w Zoo Hanowerze i w Berlinie. E, że będę pokazać e, wszystkie zwierzęta, ale w jednym e, długim filmie. Postanowiliśmy sobie iść, ponieważ e, mamy, ponieważ e, postanowiliśmy mieć przerwę od elektroników, od komórek, więc postanowiliśmy sobie poszwendać. Widzowie, no ben, jak wrócę do domu, będę nawet robić komiks oczywiście i będę nagrać ten komiks i nie mogę wam powiedzieć. E, prosto na YouTube Shorts. Ale tym razem e, nie przejmujmy się o tym, będę wam pokazać filmiki z, z, o zwierzętach. No i będę mówić kilka faktów i będę je długo ich pokazać, jak chcecie. Tutaj jest tunel, drodzy widzowie, które prowadzą prosto do Zoo Chorzowa. Jest tutaj bardzo blisko nawet Legendii, no bo Legendia to jest takie wesołe miasteczko, w którym ja też tutaj byłem z rodziną. Nawet w dwa tysiące osiemnastym ja byłem w Chorzowie z mamą i tata i Kuba bym postanowili spędzać czas oczywiście e, w Legendii, więc ja miałem swoje wakacje, a oni mieli swoje. A tym razem idę z tatą i z Kubą, ponieważ dawno nie byliśmy tutaj e, w Zoo Chorzowie, ponieważ to było bardzo dawno temu. No i jesteśmy w zoo, drodzy widzowie. Zobaczymy, co tutaj się zmieniło, ponieważ no te zoo jest bardzo stare, ale mogą dać nowe wybiegi, tak to jest w innych miejscach. Zobaczymy, czy tutaj są nowe zwierzęta, czy na przykład może nowe restauracje. Zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Postaram się nawet zrobić długi, bardzo długi film, ponieważ długie filmy są... Ponieważ króciutkie filmy są no takie słabe, z dw-, które mają tylko dwa minuty, więc zobacz, więc postaram się pokazać dużo zwierzątek, tak jak aligatory czy słonie, ponieważ te zwierzęta są bardzo przekozackie. Lubię najbardziej lwy i tygrysy, no bo są bardzo dzikie, no i nawet bardzo przepiękne. I jada, jada, jada. Jest wybieg rosomaków i to jest nowe, że tutaj zbudowali schody, żeby zobaczyć rosomaki z góry. No wszystko się zmieniło, e, jak tutaj byliśmy w tak. tym zoo, drodzy widzowie. Więc zobaczymy, ciekawe, czy tutaj będą być rosomaki. To są takie leśne zwierzęta, które wyglądają jak niedźwiedzie, ale są bardzo mniejsze. To są takie mniejsze, brązowe e, No, nie chcę mówić niedźwiedzie, no bo nie wyglądają jak niedźwiedzie, ale no prawie, mają długie takie ogony i... E, I są bardzo mniejsze po prostu, no i pazury mają o wiele większe, widzowie. I one żyją, się, żyją w takich biomach śnieżnych, więc ja na pewno... Po, więc ja wam pokażę, jak one wyglądają. Żeby wiedzieć, o czym ja mówię. Tutaj widzę, tata znalazł rosomaki, tak one wyglądają. Tak one wyglądają, są bardzo mniejsze, no i mają takie włochate ogony i są bardzo mniejsze od niedźwiedzi, widzę. To tutaj sobie chodzą, chillują sobie w, e, na dworze, a jeden sobie tutaj śpi na skałce. O,
No, faktycznie tu śpi jeden. Na tym.
patrzcie, on tutaj czuje na swoim terytorium.
Tak.
O, chyba chce się przywitać z nami, chyba on chce do nas przyjść. A nie, baj się na, na, baj się na, gał na gałęzi. Okej, już sobie idzie. A chce nas, chyba, chyba chce nas zobaczyć.
Tak. Dobra.
Okej, idziemy dalej. Widzieliście rosom... Już zobaczyliśmy rosomaki, a teraz zobaczymy kolejne zwierzaki, widzowie. To są liski tutaj z dużymi uszami. Ta klatka nadal tu jest, oczywiście, nie zmieni jej. Więc to jest okej. One lubią ten wybieg, widzowie, one kochają ten wybieg. Te lisy to są otocjone, to jest też inna nazwa lisów. Można, można mówić na nie otocjone lub lisy.
Aha. Tak.
Ja to wolę lisy, no bo to jest bardzo oryginalne imię. Tu jest nowe, widzowie, to jest jakiś gigantyczny pawilon, e, leśnych zwierząt, no tutaj pisał na znaku. Tutaj coś zbudowali, widzowie, więc musimy się przekonać, co tutaj jest w środku, więc...
Pójdź dziewczyna.
Więc... Więc zobaczymy się po drugiej stronie, widzowie.
Razu.
Tutaj, widzowie, jesteśmy e, w terrariumie i widzicie, to jest dziwne, tutaj są jakieś linie, może tutaj są jakieś małpki i nawet rośliny, to jest tak jak w Sosnowcu, widzowie. Chyba nagrałem ten filmik w dwa tysiące dwudziestym trzecim w grudniu, chyba wy obejrzeliście. Patrzcie, tutaj jest jakaś małpka.
No, zejdziemy na dół, zobaczymy jakieś zwierzaki.
O kurcze. To jest nowe, widzowie, bardzo nowe i prawie przepiękne. Są jakieś wentylacje i ja cię!
U, to jest kolejna małpka. To jest jakiś wyjec, no bo wyjce mają takie ogony, no i nawet są, nawet one tak, że tak krzyczą, by się komunikować, widzowie. Więc chyba to jest wyjec, taki gatunek małp. Nawet mają tutaj jakieś ptaki nawet, widzowie. Tutaj jest e, tukan, to jest arasari czarnogłowy, to jest taki tukan, ale, ale z czarną głową i z kolorowym dziobem, widzowie. Patrzcie, widzowie, jest, a tutaj jest karmienie małpek.
Która karmienia.
Jakiś y, pracownik zoo karmi małpki, patrzcie. Chyba są bardzo posłuszne te małpki. One naprawdę chyba lubią tych właścicieli. Ale są przepiękne prawie te małpki. Są, są tutaj żółte, czarne, są w innych kolorach. A tutaj widzowie są jakieś żaby tutaj nawet dodaję, tak drzewołazy. To są takie żaby z dżungli, ale są bardzo mega trujące. Bo jak się je dotknie, to mogą... Ee, mają toksynę.
Mają toksyny.
Dziękuję, tato, za odpowiedź.
Anakonda.
A tutaj dodaj anakondę, czyli taki gigantyczny gatunek węża. W basenie jest. Kurczę. A tutaj koło anakondy jest jaszczurka. Chilluje się pod słońce, bo nadal jest zimno, ale niedługo będzie wiosna w kwietniu, widzę. Więc może chyba kiedyś będzie ruchliwa ten, chyba się porusza się ee, wszędzie po tym terenie. A tutaj widzę jest Godzilla. Ja żartuję, to jest legwan, ale wygląda jak Godzilla, to jest... No wiem, Godzilla mają takie kolce, no i nawet są gigantycznymi jaszczurami, a to jest legwan, widzicie? O, skaczesz sobie, o jacie! To są takie jaszczurki, które oczywiście żyją w dżungli i żyją się, i są wszystko, że na żercami, one głównie żyją się robalami, no i nawet owocami, no i warzywami. Zupełnie jedzą wszystko te jaszczurki. Dawno też ich nie widziałem, patrzcie. Uuu, ale ma oko. To jest oko Godzilli. Tak wygląda oko. Tak wygląda oko. Bardzo przerażające. Patrzy się na, na pro, patrzy się prosto na moją kamerę. Chyba wie, że ja go nagrywam. No i no i tak tutaj się kończy się przygoda się w te, przygoda w terrariumie. Zobaczyliśmy tutaj jaszczurki, no i węże. Było bardzo przepięknie. Nawet widzieliśmy, że ludzie karmili nawet tutaj wyjce, czyli takie małpeczki. I we, a teraz kontynuujemy w e, zwyczajną przygodę w normalnym zoo, widzowie. Zobaczymy tutaj lwy, tygrysy, słonie, żyrafy, I małpiarnie, no i jada, jada, jada. Tutaj widzowie jest nawet kolejka, którą możemy zobaczyć e, z wysokości całe zoo, no bo tutaj ekspandowali. No dawno tutaj nie byliśmy w tym zoo, e, no bo wszystko było normalnie jak ja się urodziłem się w dwa tysiące dziewiątym, ale jak zaczynaliśmy rosnąć, stałem się już, e, już mam piętnaście lat. Te zoo już prawie się, te zoo się zmienia naprawdę. No zmiany są czasami lepsze i nie lepsze, ale, ale dla zoo to jest okej. Tutaj widzowie jesteśmy w, origin, w małpiarni, gdzie tutaj są wszystkie małpy. No i także są tutaj gady. Widzicie, tutaj jest wąż, którego nagrałem w dwa tysiące dwudziestym drugim. Pam- patrzcie, ten to jest bardzo ruchliwy. Bardzo. On sobie chyba spaceruje. Patrzcie, jaki ma długi ogon. O! Jest jego głowa. On, on się skamuflował się prawie w liściach zielonych, bo wszystko jest tu zielono. Tu, a tutaj są nawet takie mniejsze małpki. To są miko czarne. Mniejsze gatunki małpek. One sobie tutaj skaczą, są pełno energii, mają tutaj owoce. One żyją fajnym życiem. Ej, miko czarne, co tam u was? Chyba dobrze się bawicie.
Czekaj, niech Szymek nagra sobie.
Tutaj są żółwie, jedzą rośliny. Też żyją w tym zoo. Bardzo przepiękne. Jesteśmy na zewnątrz małpiarni i tutaj są mandryle, czyli takie groźne małpy. Widzicie, mają, widać pupy. No wyglądają jak pawiany, ale są bardzo o wiele większe. Patrzcie, nawet mają takie niebieskie twarze i czerwone nosy. To jest inny gatunek małp po prostu. O, ten jest chyba bardzo większy. Ten wygląda bardzo groźnie, ja bym się od niego odsunął. Tutaj chyba to są jego dzieciaki. A tutaj są patasy, czyli małpy, ale w kolorze brązowym. No i mają białe nogi. Widzicie? Tutaj sobie się czyszczą nawzajem. A te dwa są na górze. Tutaj pisze, żeby nie pukać szyby, żeby ich nie zdenerwować, bo inaczej bo te małpy by na nas się, będą na nas wściekłe i mogą nas ugryźć chyba. A tutaj są kolejne patasy, ale jest tutaj znak patas rudy, ja nie wiem czemu. Może to jest kolejny gatunek, albo so, to są tylko takie same. Ja myślę, że to są takie same, no bo tutaj widzieliśmy oryginalne patasy w pierwszej klatce.
Jest tutaj zagroda lamów, no i nawet e, wielbłądów razem w jednej zagrodzie. Widzicie, one sobie jedzą sianko, no i nawet mają wielką polankę, żeby mogli sobie biegać. Nawet taką stajnię, żeby mogli sobie się iść spać. Więc chyba tutaj żyją też fajnym życiem. Chciał zobaczyć, e, jak wyglądają tutaj zakupy e, w zoo. Jak tutaj, e, żeby zobaczyć, co tutaj się zmieniło, chciałem powiedzieć. Jakie są tutaj zabaweczki. Są tutaj, jak, są tutaj zabawki jakieś pandy, no i nawet e, żaby tutaj są. I Spidermany, no i nawet Świnki Peppy. To, to jest coś nowego. Tak, sklepy nawet się pozmieniło. Wszystko jest tutaj coś nowego w tym zoo.
A, nic tu nie mam ciekawego.
Na razie nie?
Okej, Kuba mówił, że tutaj nie jest nic ciekawego, więc...
No to niech se szuka, jakby coś znajdzie, to sobie wybierze.
Więc uciekajmy. Nie jest tutaj nic fajnego. Tutaj są nawet jakieś skunksy czy pieski. Nie wiem, co tutaj, co to jest.
No, wszystkie zwierzaki. Grywaj, Kuba, chodź zagadkę ci pokażę.
Tutaj widzowie są tutaj serwale oczywiście, czyli takie e, dzikie koty, ale mniejsze. To nie są jak lwy i tygrysy. Ale są bardzo dzikie, mają... One, bez, one są mięsożercami, mogą ugryźć nawet człowieka. Mają nawet takie centki, tak jak gepardy. No, wyglądają jak koty, ale wyglądają... Ale są groźne jak pantery. Patrzcie, one tutaj czuwają. Czuwają. Jak drapieżniki. O, patrzcie, one się, ten się kąpie na górze. No bo jest kotkiem, koty lubią się kąpać, e, lizają sobie futro. To jest bardzo dziwne. Baseny są o wiele lepsze.
Dwa błędy. Zaraz zobaczymy, ile szybek zgadnie.
A tutaj jest król dżungli, no i królowa, czyli to lwica i lew, moje ulubione. To są takie zwierzęta żyjące w Afryce i są ba- no i żyją głównie w stadach, zabijającym oczywiście zebry, no i słonie. Robią wszystko, by przetrwać. Mają takie super pazury, by móc drapać. Są tak jak serwale, no i nawet no i pumy, no i inne. Ale te to są bardzo specjalne, są o wiele lepsze. I są legendarnymi władcami.
Okej.
Wybieg jest nadal taki sam. Tutaj jest trawa, no i nawet drzewa tutaj. Mm, mają nadal dużo mniej zabawek, e, by się pobawić. A tutaj, widzowie, widzimy, że lwica bawi się z lwiątkami. Są tutaj lwiątka.
Dzień dobry.
Kolejny raz je widzimy. I to są te lwiątka tak samo jak z Hanower.
No, jeszcze raz?
W na... Ja wi widzieliście mój filmik, to był z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Widzieliśmy lwiątka.
Tak, był, no.
O, chyba się urodziły. Może ta lwica była w ciąży i je urodziła.
Nie ma problemu.
Jest ich chyba trzech chyba. Raz, dwa, trzy.
Dziękuję, no.
O kurczę, to jest słodziutkie. A! A tutaj są żyrafy. One jeszcze nie są wpuszczone, ale one nadal są w środku. Mają tutaj sobie sianko, by sobie jeść, żeby się, żeby one nie zgłodniały. Patrzcie, tutaj widać twarz oczywiście. I tutaj jest kolejna żyrafa po tej stronie. To jest chyba młoda żyrafa, tak jak młoda lwiątka. O, poszła do innej, do innej strony. Wow, tu, o, wow, jest ich trzech teraz i tutaj widać plecy, można zbli- one mogą podejść blisko. Uuu, panie. Albo pani? No żyrafy są głównie kobietami oczywiście w bajkach dla dzieci. Może to jest chłopak, tak jak Melman z Madagaskar. Albo kobieta. Mają takie długie szyje, widzę, żeby sobie jeść, chyba wy widzicie. I te nogi są użyte, żeby szybko biegać przed drapieżnikami. I, rob- I żeby napić się wody, to robią rozkrok, żeby się nap- żeby się napić oczywiście. Tak one to robią. Chyba widzieliście to. Chyba wy byliście w Afryce chyba kiedyś. Albo możecie sobie wygooglać, jak one piją wodę. O, a tutaj jest blisko. Patrzcie, wcina sobie coś. Hmm, ja cię. Buzia jest blisko. Ugh, ale okej. Wolę być z dala o niej. Patrzcie, tutaj jest tyłek żyrafy. Ej, yo!
Newborn, zobacz jaka ładna.
O mój Boże, siusia, robi siusiu tutaj widzowie. Ew, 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 ew. Nie powinienem tego pokazać, widzowie. Y, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj są tygrysy, widzowie. On sobie się kąpie, jak kot.
No.
Ciekawe, gdzie jest drugi, no bo tutaj są dwa tygrysy w tym wybiegu. Więc może, że...
Czekaj, ja ci tak zasłonię, żeby lepiej... O!
Więc, więc możliwe, że chyba drugi może jest na dworze, a ten sobie się kąpie.
Lepiej ci się nagra. Tak.
O, patrzy się na nas.
Tam.
Chyba wie... O nie, jest, jest drugi tutaj, widzę plecy.
Czekaj.
Widać plecy? No i... O nie, je mięso! Widać mięsko, widzą.
Pora karmienia?
Jest pora karmienia, tak. Czyli tygrysy też są ruchliwe, one sobie jedzą e, mięso.
No są. Okej.
Ja cię. To dlatego tygrysy są moje ulubione, bo mają takie paski, nawet, je, nawet są bardzo, no, groźne, można powiedzieć. Mają nawet... I one żyją się mięsem.
O! Majestatyczne są.
One tak sobie chodzą powoli.
Nie wiem.
O nie, idzie, chyba idzie do, do tunelów, tak? Ona po, się schowała.
Dobra, poszedł na ten. Chodź.
Ona się schowała.
Może wyjdzie tu tunelem.
To zobaczmy.
Czekaj.
A tutaj jest wybieg, widzę, że tutaj mogą sobie chodzić na dwór. Mają nawet tam daleko basen, ponieważ tygrysy umią pływać. Bardzo talentowane, widzę. Więc, mo, więc one tutaj sobie mogą chodzić i, i sobie pływać i mogą sobie e, ten, się dobrze bawić. Okej, idziemy teraz do słoniów indyjskich. A tutaj nareszcie jest wybieg słoniów. Widzicie, ona tutaj jest tylko dwóch, nie jest całe stado. Tutaj są tylko bracia po prostu. Ludzie tutaj mogą zobaczyć blisko po drugiej stronie, więc na pewno tutaj też e, będziemy przejść, by zobaczyć, zobac- żeby zobaczyć te słonie z bliska. Jak wy widzicie, one mają taką wielką trąbę, żeby łapać sobie owoce i by się napić. To jest taka super taktyka, którą robią. Jest imię słoni tutaj Ned i Scott, czyli to są te bracia oczywiście słoni. No nie jest całej ro- nie jest tutaj cała rodzina, więc tylko na jest dwóch. Może kiedyś będą dodać, a w przyszłości całą armię słoni, no bo słonie żyją głównie w stadzie. Tutaj jest siano, że mogą sobie zjeść, jak przyjdą do środka. To jest gigantyczne terrarium z gadami tutaj. Tutaj z bliska możemy zobaczyć słonie, widzicie, one mają trąbę, piją sobie wodę. Piją sobie tutaj wodę, one sobie się chillują razem. I tutaj ludzie się gapią na niego. Chyba one podziwiają te słonie, skoro są takie wielkie. Wow! Ale chlu... On tak chyba pryskał wodą z tą wielką trąbą.
Ciekawe, jaki długi ten będzie odcinek, bo na pewno chyba będzie... Na pewno będzie być dwadzieścia minut chyba. Wow, tutaj jest blisko, widzowie. Ja cię, ale jest brudny. Chyba on się... On chyba się nie kąpał, tylko on... Chyba on tutaj tylko głównie piją, pije wodą chyba. On tutaj tupie w, w błocie. Widzicie, z tymi wielkimi nogami, kurczę. Ja cię. Super, że możemy zobaczyć takie zwierzęta z bliska. Oczywiście, żeby zobaczyć, jak one wyglądają. U, patrzcie. Wow!
Szymon?
I to już jest koniec naszego odcinka w Zoo Chorzowie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i dzwoneczek, żeby mieć dużo powiadomienia. Tak że ja się z wami się żegnam, cześć.